Myśli, a szczegóły zna Agata Bachanek. No bo jeśli ktoś z Państwa nie oglądał wczoraj tego meczu, no to teraz wszystko się okaże, jak to przebiegało.
Tak jest. Dzień dobry. Poprzeczka była bardzo wysoko zawieszona. Niemki to jest drugi zespół w rankingu, także, a do tego jeszcze ośmiokrotne mistrzynie Europy, także wiadomo było, że będzie to bardzo trudny mecz, ale trzeba przyznać, że Polki w swoim debiucie na tak dużym turnieju bardzo długo stawiały opór. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 0-0, ale niestety właśnie w drugiej połowie to Niemki dwa razy trafiły do bramki i zgarnęły, kolokwialnie mówiąc, komplet punktów. Także po pierwszym meczu my tych punktów nie mamy, ale naprawdę nie mamy powodów tutaj do niezadowolenia. Oczywiście wiadomo, wyniki, szanse jakieś były, ale od początku. Natomiast posłuchajmy teraz pani kapitan Ewy Pajor, co powiedziała po spotkaniu z Niemkami.
Prawie perfekcyjne.
Tak, nasze panie dały z siebie wczoraj wszystko, na pewno w kolejnych meczach również dadzą. Trzymamy kciuki i przypominamy, że mecze reprezentantek Polski oraz te grupowe oraz pozostałe wszystkie spotkania z Mistrzostw Europy mogą Państwo oglądać na antenach Telewizji Polskiej.
A teraz tenis i bardzo ważny mecz Igi Świątek.
Tak, i to tuż, tuż, bo Iga dosłownie za kilka minut powinna wyjść na kort. Zagra z Danielle Collins o rundę czwartą Wimbledonu. Danielle Collins, bardzo trudna przeciwniczka, grająca ofensywnie i taka, która pokonała niedawno Igę Świątek w Rzymie w trzeciej rundzie, czym sprawiła dużą niespodziankę. Miejmy nadzieję, że tym razem Iga się Amerykance postawi. Wiem, że panie się nie lubią też poza kortem za bardzo, więc będzie to na pewno zacięta rywalizacja. Aczkolwiek trzymamy kciuki, liczymy na to, że Iga tak jak w dwóch pierwszych meczach, tak i w trzecim sobie poradzi. I jeszcze muszę na koniec wspomnieć o Kamilu Majchrzaku, bo ten sprawia niespodziankę za niespodzianką. Jutro spotka się z Karenem Kaczanowem. Wprawdzie trzy mecze w swojej karierze z nim przegrał, ale już udowodnił na kortach Wimbledonu w tym roku, że jest w bardzo wysokiej formie, gra bardzo dojrzale, świetnie serwuje. Oba spotkania wygrał pierwsze w 5 setach, dwa kolejne w setach trzech, także miejmy nadzieję, że się dobrze zregeneruje i na to spotkanie będzie gotowy i o ćwierćfinał zagra Kamil Majchrzak.
Wimbledon, tam zawsze dzieje się historia. Także teraz Agata Bachanek, bardzo dziękuję za tę informację.
Dziękuję bardzo.